Cześć! Witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Dzisiaj znowu mamy trochę Stardusta do wydania, właściwie lekko ponad pół miliona. Wszystko dzisiaj pójdzie, zrobimy mega ewolucję Houndooma. Natomiast zanim pokażę Wam dzisiejszy resend, jedna sprawa poruszana przez Was w komentarzach, chciałbym Wam coś pokazać. Wybrałem Articuno, bo tam różnorodność jest największa. Articuno Shiny mam 25, natomiast chciałbym Wam pokazać lokalizację zdobycia tych boksów i jedną kwestię wyjaśnić. Tutaj na przykład mamy New Jersey, Stany Zjednoczone. Tutaj mamy Nowy Jork, Stany Zjednoczone. Tutaj Siedlęcin, czyli w Jeleniej Górze. Następny Częstochowa, ten z Raid Hour to Dianka. Berlin. Tutaj New Jersey. Następny Elbląg od widza z kanału. Tutaj Siedlęcin, czyli Jelenia Góra. Następny Siedlęcin, Nowy Jork, Jelenia Góra, Berlin, Jelenia Góra, Jelenia Góra, Wrocław, Nowa Świdnica, czyli u mnie, Siedlęcin, Pisarzowice, czyli w Lubaniu, Siedlęcin, Wielkopolskie, Nowy Jork, Berlin, Siedlęcin, Siedlęcin i to są wszystkie. To, że mam poksy zdobyte na przykład w Nowym Jorku, we Wrocławiu, a w ogóle tam nie byłem, nie oznacza, że latam na fejku. Mając dużą ilość golda i robiąc dużą ilość rajdów, można robić rajdy praktycznie wszędzie, o każdej porze dnia i nocy. Nie trzeba robić rajdów na flyu. Może to, ile mam pokecoinów, nie będę Wam pokazywał, ale rajdów biję bardzo dużo. Dzięki temu mam sporo legend shiny. Teraz dzięki zdalnym raid passom nawet w nocy można robić, tylko trzeba znaleźć odpowiednie fora i można robić zdalnie na zaproszenia rajdy praktycznie wszędzie. Gdzie Cię zaproszą, tam bijesz. Natomiast przechodząc już do dzisiejszego resentu, wpadło kilka fajnych poksów. Zapdos dzisiaj na Raid Tower tylko jeden shiny, 198. Z ciekawszych Pinsir, Lucky Shiny Purify, za chwilę do zrobienia. Shadow Shiny Grimer, na Lucky Trade'a za to samo. I V-ka słaba, dostałem z balona oderki. No i pozostałe widzieliście już ostatnio. Shiny Zapdosów na ten moment Mam 13, jeszcze mało. No i przechodząc już do wydania Stardusta, zaczniemy od Poxa, do którego brakło mi ostatnio. Tutaj został ostatni i tylko plus 16. Nadwyżka Candy do Panseara na ten moment 5245 i dwa wymaksowane, dwie sety, jedna lucky, druga zwykła. Idąc dalej, zrobimy tego Pinsira. Bardzo przyzwoita IV-ka, na pewno będę chciał jeszcze na Best Buddy. Mamy 14, 14, 15. Dostałem od Łukasza. Candy do Pinsira na ten moment 3396. I koszt wymaksowania 87 300 Dusta, 210 Candy. I mamy Pinsira na maksa 2939. Będę chciał go jeszcze zrobić na Best Buddy. Jeśli chodzi o Pinsiry, na ten moment mam tylko dwa wymaksowane. Ten Lucky Shiny Purify 9.6, no i mój pierwszy Lucky Shiny 8.7. Pinsirów jeszcze Shiny mam sporo na trade'a. Idąc dalej, zrobimy setę Magmara. Zdobyty dość dawno. Lokalizacja Jelenia Góra Dolnośląskie Polska. 16 czerwca 19. Mamy 100 IV. Może najpierw wymaksujemy. 2394 i lecimy z ewolucją. I mamy Magmortara 3132. Drugi atak do zmiany.
I z tym movesetem zostaję. No i z reszty Stardusta zrobimy Mawile'a. W tej chwili mam wymaksowane dwie sztuki. Lucky Shiny, Lucky Shiny Purify 8.9 i 8.7. Mam jeszcze Shiny Shadow i zrobimy tą setę. No i na dzisiaj nie wystarczy. Na dzisiaj 150 candy i 153 tysiące Stardusta. Dokończymy Mawile'a w następnym odcinku. Dzisiaj plus 607 i koniec Stardusta. I zrobimy jeszcze mega ewolucję Houndooma. Jak wiecie, od dzisiaj jest na mega rajdach. Na ten moment 480 mega energii, więc zrobimy dwa, by odblokować te tańsze ewolucje na przyszłość. Zrobimy zwykłą setę, wymaksowana już dawno. Mamy 100 IV i mamy wpis do Mega Pokédexu. Seta 3842 CP. I ewoluujemy jeszcze tego Lucky Shiny 9.6. Tutaj z Best Buddy. 3823 CP. Ten wygląda kozacko, zwłaszcza na Lucky tle. No i na koniec dzisiejszego odcinka pokażę Wam coś jeszcze. Przede wszystkim mam nowego Best Buddy. W tej chwili 80 poksów z odznaką. Ostatnio do tego teamu dołączył Victreebel, Lucky Shiny 9.8. Wbijałem Best Buddy, dlatego że to jest jeden z moich ulubionych poków. No i tutaj mamy bardzo przyzwoity IV. Dostałem od Chrisa.
No i tak jak wspomniałem wcześniej, do rajdów jeszcze wrócimy. W poniedziałek udało mi się przekroczyć fajną statystykę na moim koncie, więc chciałem się pochwalić. Mamy odznakę za rajdy na legendy. W poniedziałek wbite 6000, w tej chwili 6094. Dajcie znać w komentarzach, ile wy macie rajdów na legendy. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, łapka w górę. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji. Trzymajcie się, do następnego.